Miau, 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 kotek Alik kochany, kotek Alik nam znany. Piszą o nim w internecie, a także w każdej niemal gazecie, bo to jest kot Jarosława Kaczyńskiego, który jest pupilem dla niego. La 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 la, kici kici, kotek Alik myszkę chwyci. Nici, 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 nie zje sobie kanarka i nie zbije zegarka. Miau, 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 kotek w łóżku sobie spał, bo najlepiej mu w nogach Jarosława i on kwiaty z wazonów mu wyjada. Czasem także strasznie go drapie i zamiast myszy to ptaka on łapie. La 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 la, kici kici, kotek Alik myszkę chwyci. Nici, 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 nie zje sobie kanarka i nie zbije zegarka. Miau, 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 Alik pojeść sobie chciał, więc miskę pełną dostał i jeszcze go pan czule pogłaskał, bo Alik go dobrze ochrania i od niego wszystkich odgania. La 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 la, kici kici, kotek Alik myszkę chwyci. Nici, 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 nie zje sobie kanarka i nie zbije zegarka. Miau, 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 kotek Alik wspaniały, kotek Alik kochany. Wszyscy go tutaj bardzo dobrze znają i szanują i pilnują. Często fotografują i filmują oraz bardzo go miłują.